Witam w kolejnym materiale z gry Cywilizacja 6. Ja to nie przedłużając, zaczynamy. A, trwa wojna pomiędzy Bizancją chyba i Brazylią. Jakieś fericioboty. No i się tuką, ważne, że mnie nie atakują. No dobrze. Ogólnie straciliśmy już kilkukrotnie Hongkong jako sojusznika i odzyskujemy go raz po raz. Antananarywy. Dopiero się odzyskaliśmy Wenecji. Samarkanda nie wiadomo, czy kiedykolwiek bardzo na sojuszu. Generalnie cywilizacja jest nam dopuścić do utrzymania tych terytoriów. Czy do utrzymania terytoriów, do utrzymania sojuszu z tymi miastami, państwami. Potrzeba więcej obszaru mieszkańców do przeżycia. Chciałem dzielnicę wojskową w Krakowie. Brzmi to irracjonalnie, biorąc pod uwagę, znaczy do szkolenia wojska tak, ale nie spodziewałem się raczej, by doprowadzić działania wojenne, a raczej bomba kulturowa mi się przydała na granicy, gdzieś na przykład tutaj, o, to bardziej mi się w tym momencie przydało. Rozrywkować mi się przyda, może bardziej laboratorium. A co mogę zakupić? Laboratorium, o właśnie. No właśnie, a propos. Co mogę tu jeszcze zakupić? Elektrownia węglowa, ale ja węgla nie produkuję chyba, tak? To miast państwa tylko, więc ropa naftową, no to sama sytuacja, więc to też odpada. Możemy pójść w produkcji w stronę faktycznie dzielnicy rozrywkowej, no innej opcji nie ma za bardzo. Dajmy tutaj bliżej. Zresztą przynosi nam jakieś zyski większe. Chyba najmniejsze zyski przynosi nam to, to możemy tutaj. Przy okazji Wrocław i Kraków będą są połączone, dlaczego by nie? Wojna z... No co? A, bo chciałem połączyć oddział, tak? Bardziej tak? Nie, bardziej tak. A, chciałem na to się połączyć w tym kierunku, <laughs> zapomniałem, jak to działa. No to mamy kolejny korpus. Mało przydatny, ale zawsze coś. W razie wojny będziemy w stanie się lepiej bronić. Tak jest zasada, z tym, że co do husarii mam wątpliwości. Szpieg wroga wykradł śledztwo. No powiedzmy, że się to przeżyje. W sumie to, że wykrada nam z Krakowa, to nie wiem, jak tam to wpływa na gospodarkę, bo mi nie wróciło skarbca. To jest akurat do przeżycia. Tak, wojny kulturowej nie mam jak to odczuciu za bardzo, więc no zobaczymy. Przeczekajmy tyle, możemy zobaczyć, jaki będzie wynik. Osiągniemy jak największy się da. Co to jest? Sojusz wygasł. No to go odnówmy. Zadeklaruj przyjaźń. Jakie miasto był sojusz? Ekonomiczny, kulturowy, może być ekonomiczny. No ona będzie może do mnie wysłała. Trochę daleka, może będzie do mnie wysłała swoje szlaki handlowe. No wcale nie tak daleko ona jest. No zobaczymy. Misjonarza nie potrzebuję w tym momencie.
Może jeszcze naukowo da się wygrać, ale wątpię. Tak, karabiny maszynowe wy się tutaj fortyfikujcie, bo mi jesteście potrzebne jako tako walce. Na szczęście wojny chwilowo żadnej nie toczymy. A to chyba straszek jest, bo nie zrobili żadnego ruchu. No muszę się do otwartej wojny. O! No proszę. No to znaczy, że szpiedzy wroga działają aktywnie na moim terytorium. O! Mam węgiel, patrzcie, że pominę to pole, którego nie wykorzystuję. No ale to też mi nie ocali sytuacji, że tak powiem. Nie osiągnąłem tak zwanych odnawialnych źródeł energii. Ty zdecydowanie cię awansuję najpierw. Cokolwiek tutaj naprawdę żaden z nim się de facto to wywiadowcy nie przyda. Nie mi jako mi tylko... A właśnie, zakup za wiarę, nie co za złoto, mam złoto. No to zakupmy. Co do produkcji, niech to będą granity badawcze na razie. Potem się okaże, co zbudujemy. Zatoka Wszystkich Świętych. Brazylijczycy nazwali chyba. Bo nie mam. <laughs> Tą Gadina mi wściekła. Nieźle się zapowiada. No, oni już mają energię słoneczną, to jest z tego co widzę. Też tak powiedziałem, zarówno Grecy, jak i Majowie mogliby spokojnie masakrować. I to już dwukrotnie, więc SI, jeśli chodzi o prowadzenie wojny w tej grze, kuleje i to niewłaściwie kuleje. Ono leży i to drastycznie. Moje imperium militarnie nie jest silne, bo nie rozwijam militarnie. Dlaczego miałbym je rozwijać? Ja miałem plany, żeby toczyć agresywną kampanię, ale w tym momencie... Tak, Wrocław. Nie Tarnów. Tak, a, bo to chcę odnowić kontrwywiadowcę, niech będzie kontrwywiadowca w stolicy w dalszym ciągu. Właśnie, gubernator Magnus, gubernatorzy Magnus, przydziel, ty byłeś Krakowie, to wracaj do Krakowa. Na razie bądź tutaj. No to co? Być może udało ci zwieść innych, ale nie zgadnę. Tak, tak. O czym innym pomyślę, że mam różne formy rządów, ale pasuje. A co, nie realizuję własnych celów? Moim celem jest aktualnie przetrwanie, nic więcej. No, Grecy chyba mają wobec mnie jakieś dziwne pomysły w tym momencie. Jakie mam sojusze zawarte? Sojusz ekonomiczny, sojusz naukowy.
Ty tutaj z Fenicją. Popełniłem błąd, bo z Fenicją powinien zawiązać się sojusz wojskowy. Ale nie bo tego... No nie, popełniłem błąd, bo z Fenicją mógłbym mieć sojusz wojskowy i będą się to naprawić. Lub... Dobra, mój plan nie wypalił. Ale to poczekamy, zobaczymy, co zrobią. Satelity. Elektrownia słoneczna, okej, może być. Co do produkcji w tym mieście, tutaj... Port kosmiczny w Krakowie nie będzie, tylko on będzie się budował. No właśnie, gdzie będzie go tutaj postawić? Może tutaj, może tutaj. Tutaj, bo to chyba najmniejszy dochód przynosi. A co do pozostałych, co kupmy? Arena. Bo rozumiem, że za wiarę tego nie mogę, nie. Nie będzie zoo. I to na razie wszystko, co tutaj mogłem kupić. Wiecie, finansów nam nie brak, finanse nam powoli pojawiają się na koncie, nazwijmy to. Właśnie, powinienem zająć ropą naftową, bo mam źródło. Niewiele, ale jednak. Jestem węglem. To jest swoje martwi szyntyizm. Śmierć oboty. Ja wam mówię, że wy nie chcecie mnie atakować. Czekajcie. Nie zrozumcie mnie źle. Gandhi do mnie mówi, nie można ci zaufać, a to najgorsza forma przemocy. To jest przemoc. Nie można mi ufać, to jest przemoc. Chociaż jak pamiętam cywilizację, dwójkę, tak, i to nie tylko w cywilizacji dwójce, on zawsze uchodził za atomowego Gandhi, znaczy, że... No tak. Nie można mi ufać, najgorsza forma przemocy. Ale rzucenie komuś na łeb bomby atomowej to nie jest forma przemocy, to jest ten... miłosierdzie, tak? Rozumiem. Jeszcze potwierdził przypadkiem. Tak, potwierdzam, tak. Ja też o to mówię, czy rzuciłem na głowę. Super. Tą drogą religijnie po części dominowałem swego czasu, ale widzę, że w ogóle się inna religia poza moją to nie chce utrzymać w okolicy. Widzicie? Bizancjum jest nawrócone na moje, Wenecja nawrócona na moje. Tutaj mam jeszcze katolicyzm. Część Brazylijczyków wyznaje moją religię. Nieźle. Przypadkiem nie, sojusz kulturowy, może być sojusz kulturowy. Właśnie, podpisać sojusz kulturowy. No nieważne, jestem sobie winny. Ale chyba nie dojdzie do wojny. Może inaczej, gdyby Grecja chciała mnie zaatakować, czy by zrobiła. Poza tym, nie wiem, czy oni by chcieli uderzyć na... Co tu się stało? A, rzeka. Okej. Co do produkcji. Co kupmy za wiarę? Niech to będzie Muzeum Sztuki. Tutaj centrum nadawcze, ale chyba mi nie stać jeszcze nie. Za finanse też nie. A co do produkcji...
To będą granty badawcze korpusu. Korpusu, tak, Korpusu Ochrony Pogranicza. Ara druga Rzeczpospolita. Miło z twojej strony. Ona, w ogóle tutaj Grecja, patrzcie, jak się ufortyfikowała, żeby gdybym chciał z nią faktycznie wojnę toczyć, najpierw musimy się przebić przez 15-punktowe miasto, z 15 populacji miasto Knossos, a dopiero później, będąc okrążonym, musiałbym zdobywać Fokaję i wchodzić w głąb dopiero. Najlepiej byłoby zdobyć jakiś korytarz od morza do morza. Miło z twojej strony. Au. W ogóle Lublin i Warszawa to moje miasta frontowe, w sensie, że to są miasta, które stanowią twierdzę chroniące mnie z dwóch stron. Ale z strony Grecji mamy czyste pole. No ja bym wolał cyfrową demokrację, niech będzie. Firmy najemne. Koszty produkcji lub zakupu jednostek wojskowych za... Nie będzie za produkcję. Ja złoto trzeba kupić. Zwycięstwo dyplomatyczne oczywiście, że na mnie. Ale nic jeszcze zużywać. Międzynarodowa stacja kosmiczna nie będzie. O, cyfrowa demokracja udało się. Za złoto, no to uderzyło trochę we mnie, ale przeżyję. No dobrze, zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak. Tylko gdzie ty miałeś wcześniej, powiedz. Powtórz Rakal, z kim ty handlowałeś jeszcze, powiedz, drugi kolego. Samarkanda 23, kto da więcej niż 23? Bo ja mam... Chyba nie ma takiego zasięgu, czyli trochę się wykupiłem z sojuszem ekonomicznym z nią. No, to mi daje tylko to, a tu było 23, które teraz kupiłem. O, widzicie, ale to mi daje trochę więcej. Kultura wygrało. Czy ja chcę mieć z tą sojusz? W sumie. Nie pamiętam, jaki sojusz z tą miałem. Niech to będzie sojusz wojskowy. I w ten sposób mamy jednego sojusznika na... No, tworzymy tę po prostu koalicję. Atak na nas jest chwilowo nieopłacalny. Czy ja chcę opowiadać wojnę Gandiemu? Chyba mi się chce, zdecydowanie, nie? Jakoś tak myślę, że deszcz radioaktywny jakoś mi nie będzie. Czy to jest plądrowane? Las pierwotny. Okej. Prawosławie, no dobra, ale ty tak nie oberwałem na to specjalnie mocno. Byleby się ze mną nie tukli.
Swoją drogą wydawało się, że podczas sojuszu militarnego powinno wyjść jego terytorium, a tak nie jest. Nie wiem, jak to działa.
Postanowiliśmy w tej dekadzie.
Co do idei, błyskawiczna relokacja, nie będzie to na początek. Komitet społecznościowy gubernatora mi daje, to może to najpierw. Co do tutaj kaplica laboratorium badawcze, może zakup i tu najpierw laboratorium badawcze. No, a wybuduj tutaj kaplicę, z jakiegoś powodu nie mogę jej kupić. To tam jeszcze ty. Port kosmiczny, nie no za długo, jeden mi musi wystarczyć. Logistyka, granty. Będą granty badawcze kampusu. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Kolejna tura. Magnus będzie takiego urzędował. Tak jak powiedziałem, tutaj wiele nie osiągnę, ponieważ stabilny. Pokażę wam coś. Osiągnę stabilny rozwój kraju, widzicie? Jestem jednak na zwycięstwie naukowym na szarym końcu, bo produkuję najmniej nauki. Pedro już praktycznie wygrał z tego, co widzę. Zwycięstwo kulturowe jestem piąty od końca. Zwycięstwo przez dominację czwarty od końca. Zwycięstwo religijne. Jesteś <laughs> na prowadzeniu. O kurde. Ale jak działa to zwycięstwo kulturowe?
Obecnie wokół świata.
Okej. No ale nie o tym chodziło. Zwycięstwo kulturowe. Zaraz sprawdzę Wikipedię, jak jest religijne. Bo to podejrzewam, mogę sobie sprawdzić tutaj. Zwycięstwo, tak? Aby osiągnąć zwycięstwo religijne, musisz uczynić swoją religię dominującą u każdej znaczącej cywilizacji w grze. Znaczy to, że nie wszystkie miasta na cywilizacji muszą wyznawać swoją religię, wystarczy, że nawróci większość z nich. Choć twoja będzie jeżeli się samo istnieje, dzięki osiedlaniu się w pobliżu innych graczy, to twój misjonarz apostołowie zwiększą twoje szanse na zwycięstwo. Drużynowe zwycięstwo religijne, albo osiągnąć drużynowe zwycięstwo religijne, religię. Aha, okej, to generalnie tego też nie można zrobić, bo nie produkuję tak dużo wiary. Za późno o tym pomyślałem. Żeby tak naprodukować apostołów, to bym musiał no dużo zrobić jeszcze w każdym razie. O, za złoto mogę kupić. To kupmy kaplicę. Kupmy świątynię. A za wiarę kupmy pagodę. To mi niewiele na tym etapie, ale zawsze coś. Co tam jeszcze? Port kosmiczny może wybudować sobie właśnie wykorzystywany teren, to będzie akurat. Chcesz mi oddać jedno dzieło, a złoto na tur 51, wow, ale nie, przykro mi.
Mi to nie pasuje. I porażka.
Wszystko, co prochem było, w proch się też obraca. Również światło, jakie niosła nasza cywilizacja, ostatecznie zgasło. Być może kiedyś powrócisz jeszcze, by pod swym przywództwem natchnąć lud do ponownego rozpalenia tego kaganka.
Ale swoją drogą mam wrażenie, że już chyba kolejny raz rzędu wygrało Cesarstwo Niemieckie. Rankingi, o które osiągnęliśmy ranking. Osiągasz poziom Ludwika XVI, Ludwik XVI. Za każdym razem, gdy obsadzam wysokie stanowisko, tworzę 100 niezadowolonych ludzi i jednego niewdzięcznika. Super, no to idealnie pasuje do tego, co zrobiłem. Do Oktawiana Augusta to hu, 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 hu. No to tak, co mam powiedzieć? Przegląd czasu, nie jest czasu. No to tak, co mam jeszcze powiedzieć, drodzy widzowie. Na tym etapie możemy zakończyć, ponieważ jak już osiągnęliśmy porażkę, to wiele więcej nie działamy. Natomiast możemy później rozpocząć nową rozgrywkę. Dlaczego by nie? Tylko tak jak wspominałem na poprzednim filmie, od tej chwili będę nagrywał seriami, to znaczy, że nie będę rozciągał w czasie po 5-6 różnych odcinków, tylko będę, jak zacznę na przykład cywilizację, będę robił cywilizację przez parę odcinków. Teraz w kolejności powinien być Seven Days. A właśnie, to nie dotyczy Seven Daysa i Morrowinda, ze względu na długo, ze względu na to, że to są RPG, tutaj musiałoby to trwać chyba rok, seria w przypadku Morrowinda, ale Seven Daysa, no zobaczę jeszcze, jak będę nagrywał, bo mam pewien pomysł, ale nie wiem, czy on wypali. W przypadku Morrowinda będę raczej nagrywał go trochę rzadziej, dlatego że on nie ma za dużo oglądalności, natomiast chcę go ukończyć, więc myślę, że co trzeci, czwarty odcinek to będzie Morrowind, tak po prostu dla siebie, albo no może nawet rzadziej, bo muszę mieć do niego teraz, sam trochę się do niego dostosowałem, bo mnie... No jest ogromny po prostu, no jestem teraz Vivek, jest tam sporo do zrobienia, więc no ogromna mapa, krótko mówiąc, więc trochę dłużej mi czasu zajdzie jego przejście niż się spodziewałem. Z drugiej strony, no to stara gra, no czego się spodziewać, to w ogóle tak 60 godzin przechodzi, stare gry niekiedy ponad 200-300, jak się odpowiednio rozwlekało <laughs> rozgrywkę, więc kwestia umowna w tym wypadku. Co jeszcze miałem powiedzieć? W następnej kolejności będę teraz przechodził chyba Kozaków do końca kampanii, a potem ruszymy z Age of Empires do końca kampanii. I zaczniemy chyba w kolejności potem... A, jeszcze Life is Feudal jest, ale Life is Feudal będę raczej nagrywał też raz na jakiś czas, a będę miał do niego wenę, to nie będzie codziennie na pewno, ale też polecam tą serię, bo mi się ta gra podoba, tylko jest bardzo rozciągnięta w czasie. Co do Age of Empire, Age of Empire będę kontynuował i też będę przeplatał. Raz Kozacy, raz Age of Empire, raz Cywilizacja. Żeby były trzy różne gry typu RTS i jedna turowa. Dwie gry typu RTS i jedna turowa. Więc te gry będą głównie w tym momencie wyświetlane. Seven Days pokażę wam, bo nawet dzisiaj wypuszczę jeden krótki odcinek, żeby wam pokazać, o co mi chodzi.
Co będę w nim robił, więc zapraszam na tą serię. Ale Seven Days będzie raczej nagrywany częściej, ale pod tym względem, że będą krótsze odcinki, ale tematyczne. To znaczy, no zrozumiecie, tutaj nie będę więcej spoilerował. W każdym razie dziękuję za uwagę. Jak materiał się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. To trzymajcie się i na razie.